Smartfon Sony XPERIA XZ3 White Silver z systemem operacyjnym Android P oraz ośmiordzeniowym procesorem to cudo, które ułatwi Ci życie. 64 GB wbudowanej pamięci i 4 GB pamięci RAM to tylko kilka zalet tego smartfona. Uwiecznij chwilę z wakacji tylnym aparatem fotograficznym, który ma 19 megapikseli, a zachowasz wspomnienia cudownej jakości na dłużej. Przekątna ekranu o wielkości 6 cali i maksymalnej prędkości nagrywania Super Slow Motion do 960 klatek na sekundę ułatwią Ci zadanie. Rozdzielczość w systemie Full HD uprzyjemni oglądanie filmów i zdjęć. System Dual SIM oraz technologia ekranu OLED dodatkowo usprawni korzystanie z telefonu. Dzisiaj dokonaj wyboru, czy smartfon Sony XPERIA XZ3 White Silver z systemem operacyjnym Android jest dla Ciebie.